Jednym z kluczowych aspektów efektywnej nauki jest skuteczna dydaktyka, czyli nauczanie innych. Nie jesteśmy w stanie samodzielnie zdobyć całej wiedzy, a nawet jeżeli byłoby to możliwe, dydaktycy, czyli nasi nauczyciele, wytyczają nam kierunki w nauce, wskazują najlepsze dostępne źródła wiedzy, a także tłumaczą, jaką wiedzę powinniśmy posiąść, aby dysponować odpowiednimi zdolnościami. Wbrew powszechnemu przekonaniu, wybitni specjaliści w danych dziedzinach nie zawsze są równocześnie dobrymi dydaktykami. Dydaktyka jest to bowiem osobna gałąź nauki, konkretnie pedagogiki. Samo posiadanie wiedzy nie wystarcza do przekazania jej innym. Tak więc samo nauczanie innych również wymaga nauki i odpowiedniego przygotowania. W tym odcinku chciałbym omówić kilka aspektów skutecznego nauczania innych. Na początku porównamy dwie podstawowe strategie nauki, wpływające na zdolności poznawcze uczniów. Techniki te to uczenie się w oparciu o reguły lub o przykłady. Aby wyjaśnić, na czym polegają obie strategie, posłużę się przykładem z harwardzkiego poradnika uczenia się. Załóżmy, że naszym celem jest nauczenie się rozróżnienia ptaków. Możemy nauczyć się charakterystyki poszczególnych gatunków lub poznać reguły ich rozróżniania. W pierwszym przypadku będziemy mieć większą wiedzę na temat poszczególnych gatunków. Jednak kiedy pojawią się nowe, napotkamy na problem z ich rozpoznaniem. Ucząc się natomiast fundamentalnych reguł rozpoznawania gatunków, niezależnie od pojawiających się nowych zmiennych, będziemy posiadać narzędzie do rozpoznania ich. Istnieje również sposób na zwiększenie skuteczności nauki w oparciu o przykłady poprzez porównywanie ich ze sobą. Porównując przykłady, automatycznie uczymy się reguł służących do ich rozróżniania. Warto pamiętać o obu strategiach i świadomie wykorzystywać je w zależności od celu nauki. Przytoczę przykład z własnego doświadczenia na uczelni. Ucząc się na przykład kardiologii, potrzebujemy zarówno, zarówno nauczyć się teorii konkretnych chorób, do czego potrzebna jest nam strategia nauki opartej na przykładach. Niezbędne jest również nauczenie się rozróżniania tych chorób. W tym celu potrzebujemy konkretnych narzędzi diagnostycznych, w naszym porównaniu pełniących rolę reguł. Aby prawidłowo rozróżniać zaburzenia rytmu serca, nie wystarczy nauczyć się na pamięć kilku zapisów elektrokardiografii. Musimy dogłębnie zrozumieć, jak działa to badanie, aby móc je prawidłowo zinterpretować. Tak więc, aby nauczyć się tego przedmiotu, musimy skorzystać z obu strategii nauki, świadomie decydując o tym, która w danej sytuacji będzie skuteczniejsza. Kolejnym aspektem dydaktyki, który warto omówić, są wykłady. Wykazano, że wprowadzenie elementów interaktywnych pozwala na zwiększenie koncentracji studentów, a także ilości zapamiętywanego materiału.
Możemy wyróżnić kilka sposobów na zwiększenie interaktywności wykładów. Jednym z nich jest zawarcie w nich otwartych pytań dotyczących omawianego materiału. Badanie przeprowadzone przez holenderskich badaczy dowiodło, że obecność tego typu pytań w wykładach zwiększa nie tylko ich efektywność, ale również satysfakcję studentów, nawet jeżeli nie otrzymują oni informacji zwrotnej dotyczącej swoich odpowiedzi. Dla jego skuteczności istotna jest również forma wykładu. Można wyróżnić formę klasyczną, tak zwaną instruktywistyczną, podczas której nauczyciel jedynie przekazuje wiedzę studentom. W trakcie takich wykładów poziom zaangażowania studentów jest niski, podobnie jak czas utrzymania koncentracji. Zwiększenie interakcji ze studentami pozytywnie wpływa na te czynniki. Istnieją liczne sposoby, aby to osiągnąć, na przykład prowadzenie wykładów w formie dyskusji lub konwersacji. Skutecznym sposobem jest również rzadziej spotykana forma konferencji prasowej. Polega ona na tym, że na początku wykładu nauczyciel zbiera od studentów spisane pytania, a następnie porządkuje je tematycznie i odpowiada studentom w taki sposób, aby pokryć jak największą część zaplanowanego materiału, dając równocześnie studentom poczucie, że mają oni wpływ na zakres oraz formę wykładu. Istnieją również wykłady w formie debaty, podczas których dwóch nauczycieli dyskutuje, broniąc przeciwstawnych tez. Wykłady w tej formie wydają się być bardziej skuteczne na kierunkach o profilach humanistycznych. Jedno z przeprowadzonych badań wykazało, że wprowadzenie krótkich, związanych z tematem quizów internetowych do klasycznych wykładów nie tylko nie zakłóca toku zajęć, ale również zwiększa ilość zapamiętywanego przez studentów materiału. Temat ten został jednak dokładniej omówiony w innym odcinku. Utarło się mówić, że testowanie ucznia równa się skuteczności dydaktyka. Ale czy zadawaliście sobie kiedyś pytanie, jak testowanie wpływa na efektywność naszej nauki? Istnieje wiele niekonwencjonalnych form egzaminowania, które w ostatnim czasie zyskują na popularności. Przykładem są egzaminy typu Open Book, podczas których studenci mają pełny dostęp do materiałów. Odwołując się do pierwszej części tego odcinka, celem tego typu egzaminów jest sprawdzenie zdolności studentów do uczenia się w oparciu o reguły, a nie o przykłady. Umiejąc i rozumiejąc zasady, student będzie w stanie znaleźć brakujące informacje w odpowiednich źródłach i wykorzystać je do rozwiązania zadania problemowego, które stawia przed nim nauczyciel. Problem tego, problem ten odnosi się nie tylko do egzaminów, ale również pomniejszych form testowania wiedzy studentów. Myśląc o testach, wyobrażamy sobie zwykle jedynie narzędzie do sprawdzania wiedzy. Bardzo wiele osób nie uświadamia sobie, że jest to również bardzo skuteczna metoda nauczania. Wypełnienie testu wymaga aktywnego przywołania informacji z pamięci lub spojrzenia na problem z innej perspektywy, co pozytywnie wpływa na proces retencji informacji. Wielokrotnie wykazano, że nawet krótkie quizy na dany temat przeprowadzane w trakcie zajęć znacznie poprawiają efekt nauczania, a także zaangażowanie studentów w naukę danego przedmiotu.
Zjawisko to obecne było zarówno kiedy quizy miały wpływ na ocenę końcową, jak i wtedy, kiedy nie podlegały ocenie. Skuteczność tego typu metody dodatkowo wzrasta, kiedy pytania na kolejnych zajęciach układane są w sposób kumulatywny, czyli łączą nowo nabytą wiedzę z tą wyniesioną z poprzednich zajęć. Dowiedziono również, że sekwencyjne, sekwencyjne testowanie przynosi bardzo dobre wyniki dydaktyczne. Studenci bardzo często przywiązani są do klasycznych metod uczenia się poprzez wielokrotne czytanie podręcznika. Dlatego kluczowe z perspektywy nauczyciela jest przekonanie uczniów do idei testowania. Niedogodności związane ze stresem wynikającym z podejścia do testu powinny zostać skompensowane poprzez pozytywne wyniki w nauce. Regularne wystawianie swojej wiedzy na próbę poprzez testowanie pozwala nam również uniknąć iluzji wiedzy, często pojawiającej się po przeczytaniu podręcznika. Regularne testy mogą przyjmować różne formy. W aktualnej literaturze podkreśla się skuteczność niewielkich zestawów pytań jednokrotnego wyboru, przeprowadzanych co zajęcia. Bardzo dobry efekt przynoszą również pytania łączące nowo nabyty materiał z poprzednimi tematami, dzięki czemu możliwe jest utrwalanie wcześniej omawianych zagadnień. Podkreśla się także, że pytania z poprzedni- do poprzednich slajdów w ramach jednej prezentacji znacznie poprawiają możliwości zapamiętywania studentów. Z perspektywy studenckiej interesującym rozwiązaniem są zadania polegające na przy- rozwiązywaniu przypadków związanych z omawianym tematem. Metoda ta pozwala nie tylko powtórzyć nabytą wiedzę, ale również ujawnić wciąż istniejące braki.